Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Drogie dzieci, dzisiaj powiemy sobie o świętym Józefie, o tym, jak bardzo ważna jest jego obecność w naszym życiu, jak bardzo ważne jest to, żebyśmy się do niego modlili, żeby on się nami opiekował.
No cześć. Dzisiaj jest 18 grudnia, piątek, w trzecim tygodniu Adwentu. I w dzisiejszej Ewangelii mamy taką sytuację, że święty Józef, który był mężem Najświętszej Maryi Panny Maryi, zorientował się, że Maria się spodziewa dziecka. A on mówi, ale jak to, jak to, zaraz, zaraz, nie rozumiem. I wtedy w nocy przyszedł do niego anioł we śnie i mówi, i powiedział do niego: Józefie, nie martw się, bo z Ducha Świętego poczęło się to dzieciątko, które jest z Maryi. I jak się urodzi, to nadasz mu imię Jezus i on będzie Zbawicielem. To będzie tak, żeby się wypełniło Pismo Święte, gdzie jest napisane: oto Panna pocznie i porodzi syna. No właśnie, i on będzie Zbawicielem, cieszysz się? No Józef oczywiście, że się ucieszył. No i właśnie, jak się obudził, to już się nie martwił, tylko wziął Maryję do siebie i chciał było się powiedzieć, że żyli długo i szczęśliwie, ale to nie jest bajka, tylko to jest prawdziwa historia, historia naszego zbawienia. No właśnie, dzisiaj jest już coraz bliżej do Bożego Narodzenia. Pan Jezus jest już tak bliziutko. Mam nadzieję, że w nas też, w naszym serduszku też będzie Pan Jezus mieszkał. Tak jak mieszkał pod sercem swojej mamusi Maryi. No właśnie, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.
Cześć dzieciaczki, witam was serdecznie. Który to już mamy dzień Adwentu? Jejku, powoli zbliżamy się do końca, już za chwilę święta. 20. dzień Adwentu. Dzisiaj też bardzo ważna sprawa, bo pamiętacie, że to wszystko w ogóle, co robimy, to tak naprawdę jest najważniejsza rzecz na świecie, że chcemy naśladować Pana Jezusa. No i dzisiaj w Ewangelii pojawia się bardzo ważna osoba, bardzo ważna dla Pana Jezusa. Pan Jezus też chce, jesteśmy tego pewni, żeby ta osoba była też ważna dla każdego i każdej z nas. I jeżeli chcemy naśladować Pana Jezusa, to tą osobę też warto, żebyśmy zaprosili do naszego życia, żeby ta osoba stała się nam bliska. Kto jest tą osobą? Święty Józef. Zobaczcie, kochani, że Pan Jezus wybrał świętego Józefa, Pan Bóg go wybrał, żeby był opiekunem Pana Jezusa. Czyli kiedy Pan Jezus był dzieckiem, miał opiekuna. I teraz Pan Bóg pragnie, żeby Józef też był naszym opiekunem, każdego i każdej z was. Józef może być wielką, cudowną pomocą dla każdego rodzica, dla każdego wychowawcy, dla księży, bo Józef chce nam przychodzić z pomocą, chce być naszym przyjacielem, orędownikiem, takim można by powiedzieć przybranym tatusiem, bo Józef jest przybranym tatusiem Pana Jezusa. Może być też naszym przybranym tatusiem. Może się nami opiekować, pomagać nam. Powiem wam, że ja i moja żona bardzo wiele doświadczyliśmy konkretnej pomocy od świętego Józefa, aż byliśmy w szoku, ile Józef konkretnych rzeczy dobrych zrobił dla nas. My tylko mówiliśmy mu o różnych naszych problemach, potrzebach, również materialnych. Józef nam bardzo pomógł. I dlatego postanowiliśmy z moją żoną, że będziemy zawsze w naszym życiu też często mówić innym o świętym Józefie, żeby on był lepiej znany i też bardziej kochany, żeby inni też mogli doświadczyć właśnie tego, jaki on jest bardzo pomocny. Józef, kochani, to jest taki specjalista od zadań specjalnych. On może różne praktyczne rzeczy załatwić, zrobić, pomóc. To jest właśnie taki pomocnik, którego warto mieć w drużynie. Taki bardzo ważny ktoś, kto może nam wiele dobrego uczynić. I dlatego chciałbym dzisiaj, żebyśmy go zaprosili, żeby został naszym przyjacielem i pomocnikiem. I właśnie o tym jest wierszyk na dzisiaj. Zapraszam na Pana rymowankę. Święty Józefie, przybrany tatusiu naszego Zbawiciela, chcę mieć w Tobie od dzisiaj nowego przyjaciela.
Chcę Cię prosić o pomoc w każdej potrzebie i wiem, że zawsze mogę liczyć na Ciebie. Kiedyś pomagałeś na ziemi, dziś pomagasz w niebie. I chcę tak jak Pan Jezus bardzo kochać Ciebie, dlatego zawierzam Ci moje życie i całego siebie. Święty Józefie, módl się za nami, dzieciaczkami. Pa, pa! Dzięki za dzisiaj, kochani, i do zobaczenia jutro w 21 już dniu Adwentu. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, 20 dzień Adwentu, piątek, coraz bliżej święta i dzisiaj pojawia się kolejna bardzo ważna postać w naszych rekolekcjach, a tą postacią jest święty Józef. Święty Józef, który, jak wiecie, był cieślą. I tak pomyśleliśmy z ciocią, co tu zrobić, żeby przedstawić dobrze świętego Józefa. Chyba coś wymyśliliśmy.
Tak, trzeba było wymyślić coś w drewnie. A że niestety my nie umiemy oboje tutaj operować młotkiem ani gwoździkami, a już nie mówię o innych imadłach i różnych takich, prawda? Drewnian, to takie mamy takie trudności czasami.
No właśnie.
To wymyśliliśmy dla Was drewnianą pracę, czyli zrobienie gwiazdek, bo już znowu zobaczcie, zbliżamy się coraz bardziej do ozdób naszego domu, do zdobienia domu na święta. Zrobienie gwiazdek różnych, naprawdę przeróżnie ozdobionych, z patyczków. Potrzebujecie do tego patyczki. Patyczki mogą być po lodach. Słuchajcie, myśmy zjedli tych lodów bardzo dużo z wujkiem przed tym programem tutaj z wami, przed tym spotkaniem. Normalnie po prostu siedzieliśmy i zobaczcie, ja zjadłam 6 takich lodów. To były chyba same śmietankowe. Wujek sobie takie wziął trochę mniejsze, ale zjadł ich tu z 15, naprawdę. No siedzieliśmy całą noc.
Ale one były takie wodne, wiecie, to one są zdrowsze.
Nie, wodne to są z tych patyczków, to trochę takie inne.
No.
Ja nie wiem, czemu nas potem tak brzuch bolał strasznie, ale naprawdę mówimy, co tam dla dzieci, czego się nie robi. Słuchajcie, te patyczki można też dostać w aptekach, nie trzeba koniecznie kupować lodów. Patyczki układamy w taki trójkąt i musimy je jakoś tutaj ze sobą do siebie przymocować. Proponuję, albo bierzecie w domu klej, który jest klejem do drewna, klejem takim, najlepiej duża jakaś puszka, można wtedy używać, pędzelkiem malujemy. On troszeczkę pracuje, także jak pokleimy takim klejem, to to trochę musi postać, po gdzieś 2 godzinkach albo później dopiero możemy taką pracę podnieść i zobaczyć, że ona rzeczywiście się trzyma. Jeżeli może Wam pomóc w tym ktoś dorosły, to ja proponuję klej na gorąco.
I zobaczcie, smarujemy raz, drugi raz, nie za dużo i od razu na tą powierzchnię, do której chcemy coś przyczepić, dlatego żeby nie poparzyć sobie paluszków. Tutaj mamy pokazane ręce. I przyklejamy, tak? Nie można absolutnie tego kleju dotknąć. Pewnie o tym wiecie, bo ja wiem, że już tymi klejami się pracuje i w przedszkolu, nawet i w szkole, także jest już Wam to znane. I ten klej bardzo szybko chwyta. Bardzo szybko, ale jest bardzo gorący, także tam absolutnie paluszków nie zbliżać. I już zobaczcie, on jest taki efekt szybki, że to już jest raz, dwa i można to podnieść i jest gotowe. I do tego po przeciwnej stronie, tak jak ta gwiazda, myślę, że Józef też to takie właśnie robił piękne rzeczy z Jezusem z drewna, co wujku? Myślisz, że tak?
Myślę, że tak. Może nie miał takich patyczków, ale tak sobie myślę, że nawet jak nie macie takich patyczków, bo to może być kłopot, to mogą być jakieś patyki, które znajdziecie gdzieś, takie ładne, proste.
Nie miał takich? Przyklejamy teraz patyczki takie, myślisz, z ogródka.
Na przykład albo z lasu.
Ja przyklejam, zobaczcie, tu. I teraz będę przyklejała. Teraz patrzę, którymi powierzchniami muszę przykleić te następne, czyli tu, tu i tu. Tak? Mniej więcej i naklejam sobie, nakładam tego kleju w to miejsce, przez które przejdzie ten mój patyczek. Te wszystkie niteczki, które tutaj powstają, one potem są do zdjęcia, ich nie będzie w ogóle widać.
To takie matematyczne zadanie trochę, ciocia, nie?
Taka geometria, nie?
No właśnie.
Ach, my tam lubimy wszystko łączyć razem, zwłaszcza edukację z zabawą. Już kiedyś mnożyliśmy czy dodawaliśmy. No teraz mamy takie. Widzicie? I to naprawdę szybko chwyta. Tym klejem też się da, tylko jest trochę dłuższy, tak? Zresztą macie różne kleje. Ja wiem, że te kleje kropelki i inne są takie rzeczywiście, że tam coś w domu na pewno się znajdzie. I potem ozdabiamy to tak, jak czym chcemy. Możemy to tutaj przez to przełożyć sznureczek, potem może to wisieć, może to być nasza gwiazda betlejemska na ostatni dzień, kiedy będziemy już pod choinką stawiać
O! Ozdoby różne.
szopkę na przykład bożonarodzeniową.
Boże. Dobrze. I jeżeli chodzi o zabawę, to trochę się zastanawiałem, bo zacząłem się zastanawiać, wiecie, czym się mógł święty Józef bawić z małym Jezusem? Bo wtedy pewnie wiecie o tym, że wtedy z tych zabawek nie było tak jak teraz, nie było takich sklepów, marketów z zabawkami. I myślę sobie, że Jezus był tak kochany mocno przez Józefa, że na pewno Józef wymyślał dla niego różne fajne zabawy. I jedną taką zabawą z drewna, która mi się kojarzy z drewnem przynajmniej trochę, to są bierki. Kochani, bierzemy albo typowe bierki, które macie, tak?
Jeśli macie takie bierki.
Oczywiście to nie są bierki drewniane, tylko plastikowe, no ale Możemy po prostu rozrzucić bierki. Rozrzucić bierki tak trochę utrudnię. Możemy, bo tak myślę, no Józef nie miał plastikowych bierek, ale może miał jakieś takie patyczki. Może to były takie patyczki chociażby, może w domu macie tego typu patyczki, takie trochę po szaszłykach, tak to można nazwać. Można rozrzucić patyczki po szaszłykach. Też trochę utrudnię, żeby nie było za łatwo, nie? O. Albo wreszcie można pójść znów na ogródek albo do lasu i to pewnie Józefowi było najłatwiej i rozrzucić sobie takie patyczki. I teraz zobaczymy, czy cioci się uda zabrać patyczek, proszę bardzo, nie poruszając żadnego innego patyczka.
A które są najbardziej punktowane?
Wszystkie tak samo.
<laughs> Wszystkie tak samo.
Tutaj są jakieś punktacje, bo to...
No właśnie. Bo można by ewentualnie pomalować na jakieś kolory, wtedy były punktacje. Te muszę wziąć właśnie?
No tak.
To trudne jest.
Tak wymyśliłem.
To bardzo jest trudne. A jak poruszę, to co wtedy?
No to wtedy jest błąd. O, to wtedy jest błąd i wtedy jest mój ruch. I tak aż się komuś uda. Ciekawe, czy tutaj jest to możliwe, żeby to się udało. Patrzę, patrzę, patrzę. O, słuchajcie. Ten jest niezły. Uwaga.
Jo, naprawdę wyszło, wujko.
Ha! <laughs> Udało mi się.
Niesamowite.
No i tak moglibyśmy grać dalej, ale już teraz powoli chyba nie mam pomysłu, który dalej, bo to jest dla profesjonalistów, wiecie? Jak w tych bierkach jesteście dobrzy i w tych bierkach wam będzie dobrze wychodziło, to myślę, że takie bierki patyczkowe, zobaczcie, tu się wszystko rusza.
Świetna zabawa.
No, to próbujcie. To są akurat brzozy kawałki. Jakie drzewa znajdziecie, takie znajdziecie. Nie wszystkie się na pewno nadają, powinny być w miarę proste, przynajmniej tyle, ale jak widzicie, zabawa gwarantowana. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.